Z wielką przyjemnością co roku w Narodowym Czytaniu biorę udział i rzeczywiście sprawia mi to dużą frajdę. Literatura nas ubogaca. Literatura pokazuje nam, że życie nie musi być tylko takie zwykłe, szare, przyziemne, ale może nas przenosić jakby w inne zupełnie realia.
Uważam, że jest to niesamowicie istotna inicjatywa, która propaguje nie tylko samo czytelnictwo wśród społeczeństwa, ale przypomina piękne kanony polskiej literatury.
Ich najrańszą piosnek ledwie zadzwonił skowronek, najrańszy kwiatek, pierwiosnek, błysnął ze złotych obsłonek.
Literatura jest elementem naszego jestestwa, jest elementem naszego dziedzictwa, ściśle związana jest z naszą historią. Wszędzie odnajdujemy nawiązania do bieżących także wydarzeń. Sięgnijmy chociażby do literatury współczesnej również. Oczywiście nie wszystkie dzieła literackie, ale mieliśmy, mamy i będziemy mieć autorów, którzy niesamowicie istotne rzeczy dla naszej historii będą ciągle poruszali.
Dobra literatura nigdy się nie starzeje. Sięgamy bardzo często po jakieś powieści czy po wiersze po wielokroć. Tylko dlatego, że dają nam chwilę odetchnienia od tej rzeczywistości.
To jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić kto pragnie. Gdzie uszła, nikt jej nie zbada.
Dla mnie ogromną radością jest to, że co roku jest tutaj coraz więcej dzieci i młodzieży. Mówiąc o balladach i romansach i o tym, co chociażby dają dla potomnych, może to przekazanie, że warto być dobrym, uczciwym człowiekiem i szanować swojego bliźniego. Ta prawda jest ponadczasowa, a ten wątek, który dostrzegam również jako historyk, przewija się w balladach i romansach, a także wielokroć w twórczości polskich romantyków.